Bardzo rzadki cystofor, czyli tak zwana tetradrachma cystoforyczna Caeciliusa Metellusa Piusa Scipio, który był teściem Pompejusza. Poślubił jego córkę Kornelię Metellę, a pod Farsalos dowodził wojskami Pompejusza. Po klęsce zbiegł do Afryki, gdzie ponownie objął dowództwo nad oddziałami Pompejusza. W 46 roku przed naszą erą Caecilius Metellus Pius Scipio popełnił samobójstwo po kolejnej klęsce jego wojsk, tym razem pod Tapsus. Egzemplarz, który pochodzi z 33. aukcji Gitbud and Naumann z roku 2015. Na awersie mamy typowe dla cystoforów przedstawienie węży wyłaniających się, wyłażących z cista mystica. Wszystko to jest otoczone wieńcem. Na rewersie mamy dwa węże owinięte wokół laski zakończonej orłem legionowym. W lewym polu znajduje się monogram Pergamonu. Jest to moneta ciekawa, bardzo rzadka i też już przedstawiciel, jeden z większych przedstawicieli monet srebrnych świata antycznego. Cystofory są dość imponujących rozmiarów. Są to duże monety, co też widać po wadze tej monety, którą wpisaliśmy ponad 12 gram. Egzemplarz ładnie wybity, z dobrym detalem, połyskowy, w ciemnej patynie.